Tragiczny finał poszukiwań. Zaginiona kobieta nie żyje. Górnicze postulaty nadal bez przełomu w kompanii węglowej. Edukacyjna karuzela. Poszukiwanie miejsca dla dzieci. Błyskawiczna akcja poszukiwawcza z tragicznym finałem. W zalewie we Włodowicach znaleziono ciało pięćdziesięciojednoletniej kobiety z Żarek. Łukasz Miąsik, dzień dobry Państwu. Jest piątek, dwunastego stycznia. Czas na główne wydanie aktualności. Od wczorajszego wieczora trwała akcja poszukiwawcza, w której brało udział kilkudziesięciu funkcjonariuszy policji, straży pożarnej i GOPR-u. Tropem był samochód zaginionej pozostawiony na parkingu przy zbiorniku wodnym. Szczegóły Agnieszka Płoskonka.
Trop urywał się tutaj. Właśnie nad Włodowickim Zalewem zaniepokojona rodzina znalazła wczoraj po południu auto zaginionej kobiety.
Starsza córka wróciła wcześniej z pracy, jak zwykle ugotowany obiad przygotowany, a żony nie było. Telefon nie odpowiadał, był wyłączony cały czas. No i zaczęła jeździć po okolicy, bo mówi, że no tak żona bez informacji do, do najbliższych to, ta, to raczej dalej nigdzie nie wyjeżdżała.
Już wieczorem teren przeczesywało prawie osiemdziesięciu funkcjonariuszy. Akcję ze względu na złe warunki atmosferyczne wstrzymano o drugiej w nocy, by wznowić poszukiwania z samego rana.
Dzisiaj przybywa też na miejsce specjalistyczna grupa wodno-nurkowa z Bytomia, która będzie tutaj przeczesywać, przeszukiwać zbiornik wodny zlokalizowany tutaj na miejscu.
Druga część poszukiwań odbywała się na lądzie. Las wokół zalewu przeczesywali policjanci z psami tropiącymi, strażacy i goprowcy, między innymi z Myszkowa, Zawiercia, Katowic i Jastrzębia. Około południa nastąpił przełom. W zalewie znaleziono zwłoki. Po wstępnych oględzinach policja potwierdziła tożsamość kobiety.
Finał okazał się tragiczny. Ciało pięćdziesięciojednoletniej kobiety zostało odnalezione w zbiorniku wodnym. Zostanie przeprowadzone postępowanie, które wyjaśni, co było bezpośrednią przyczyną śmierci zaginionej kobiety.
Ze wstępnych ustaleń myszkowskiej prokuratury wynika, że w zdarzeniu nie brały udziału osoby trzecie. Agnieszka Płoskonka, Aktualności.
Wypłata czterdzieści procent czternastej pensji w lutym i sześćdziesiąt procent do końca czerwca, a także utrzymanie wysokości średnich wynagrodzeń na dotychczasowym poziomie. To warunki, które związkowcy postawili dziś władzom kompanii węglowej. Wczoraj zerwano rozmowy pomiędzy związkowcami a zarządem spółki.
Związki zawodowe działające w Kompanii Węglowej S A informują, że w dniu dzisiejszym przekazały zarządowi spółki własny projekt porozumienia w sprawie wypłaty dodatkowej nagrody rocznej, tak zwanej czternastej pensji za dwa tysiące piętnasty rok i ustalenia wysokości przeciętnych wynagrodzeń na dwa tysiące szesnasty rok. Projekt porozumienia zakłada wypłatę czternastej pensji na tych samych warunkach jak za rok dwa tysiące czternasty.
Najpierw mogą, ale nie muszą, potem jednak muszą. Teraz znów decyzja zależy jedynie od rodziców. W aktualnościach edukacyjna karuzela. Pasażerowie to sześciolatki i ich rodzice. Miasta i gminy prześcigają się w sposobach na zachęcenie rodziców, by jednak posyłali do szkół najmłodszych, bo w ostatnim czasie w przystosowanie do tego placówek zainwestowano miliony. Jeśli to się nie uda, na lodzie pozostaną rodzice trzylatków. Dla nich miejsca w przedszkolach raczej zabraknie. Tomasz Nieć.
To nie wyższa matematyka, ale jednak jest tu pewna niewiadoma. Konkretnie liczba uczniów, którzy we wrześniu trafią do szkół. Miały pójść sześciolatki, ale teraz to jedynie możliwość, nie obowiązek. Nie każdy rodzic jest jak pani Anna, która córkę przyśle tu z pewnością.
Czuję, że, że chce więcej, chce się uczyć, e, pragnie tej wiedzy, więc my uważamy, że, że skoro jest gotowa, wychowawczyni też stwierdziła, że jest gotowa, to ją puszczamy.
W bieżącym roku szkolnym w województwie śląskim naukę w klasach pierwszych rozpoczęło niemal sześćdziesiąt trzy tysiące uczniów. Odroczono jednak ponad siedem tysięcy dzieci, głównie sześciolatków, i tylko one już jako siedmiolatki we wrześniu z pewnością rozpoczną edukację. Reszta to na razie zagadka.
Oczywiście budzi to mój niepokój, bo projekt organizacyjny szkoły zrobiłam na pięć pierwszych klas. Chciałabym te klasy utworzyć, natomiast może się tak zdarzyć, że utworzę tylko pierwszą, bo tyle dzieci mam odroczonych. No ale tak jak mówię, jestem życiową optymistką.
Tym bardziej, że najpierw długo przekonywano rodziców, że obowiązek szkolny sześciolatków ma same zalety. Samorządy zainwestowały miliony w przystosowanie szkół dla nich. Po zmianie prawa próbują przekonać rodziców, że sześciolatki choć nie muszą, to jednak powinny iść do szkoły.
Jeżeli nie pójdą, to trzeba założyć taki organizacyjny nieład, a raczej naszą ogromną mobilizację. Coś trzeba będzie wymyśleć, ale będzie ciężko.
Ciężko zniosą to budżety niektórych miast. W Sosnowcu miasto przygotowuje wyprawkę. pięćset złotych dla rodziców każdego sześcio- i siedmiolatka, który rozpocznie we wrześniu naukę. Do tego pakiet bezpłatnych badań lekarskich dotyczących otyłości. Rybnik szykuje przybory szkolne o wartości dwieście złotych dla dzieci, gwarantuje też dostęp do logopedy. Tychy zachęcają tak. Dla odmiany Dąbrowa Górnicza zachęca nieco bardziej tradycyjnie spotkaniami z rodzicami, być może dlatego, że ich wstępne zainteresowanie jest raczej niewielkie.
To będzie się, tak jak mówię, wiązało z koniecznością uruchomienia klas małolicznych, bo już przy dwunastu osobach, przy dwunastu uczniach chętnych takie oddziały będą uruchamiane. Jeśli będzie to mniejsza ilość, to zgodnie z ustawą będziemy próbować tworzyć oddziały tak zwane zbiorcze.
A to oznacza, że dzieci trzeba będzie dowozić do innych szkół. Oznacza też zwolnienia wśród nauczycieli i kłopoty w przedszkolach. Tak będzie niemal wszędzie.
Jeżeli sześciolatki zostaną w przedszkolach, braknie miejsc dla e, dzieci trzyletnich. Rodzice miały, będą mieli poważny problem, e, co zrobić ze swoimi e, pociechami.
Być może szkoła dla sześciolatków to jedyne wyjście, by uniknąć chaosu. Tomasz Nieć, Aktualności.
Oglądacie Państwo główne wydanie aktualności w piątek, a już za chwilę. Samotna matka, samotna lokatorka w opuszczonej kamienicy. Nowe i bezpieczniejsze. Wielka operacja wymiany banknotów. Z miłości do kina. Amatorska kinematografia, profesjonalne podejście. Brak wody, ogrzewania, drzwi wejściowych. Ewelina Gejzer, samotna matka z dwojgiem dzieci, mieszka w centrum Katowic w kamienicy przypominającej pustostan. Na korytarzu za jej drzwiami śpią bezdomni. Problemy zaczęły się, gdy rok temu budynek po raz kolejny zmienił właściciela. Inni lokatorzy dawno się wyprowadzili. W kamienicy mieszka jedynie pani Ewelina z dziećmi i matką. Kobieta bezskutecznie prosi urzędników o pomoc. Marta Janota.
Co rysujesz, Paweł?
Chłopczyka, który siedzi w domku.
Dziewięcioletni Paweł, jego siostra Julia, mama i babcia to ostatni lokatorzy tej kamienicy. Dzieci Eweliny Geisler zadają jej ciągle te same pytania.
Kiedy uciekniemy stąd, dlaczego nic z tym nie robię? Ja jestem cały czas w urzędzie.
Problemy zaczęły się, gdy po raz kolejny zmienił się właściciel budynku. Od kilku miesięcy nie mają wody.
Można było się kąpać ze swoją siostrą, pokąpać, umyć się i to dalej. Tak bez wody to nie ma co żyć.
Wodę noszą w butelkach. Problemy są z praniem, sprzątaniem i gotowaniem.
Najtrudniejsze umycie potem naczyń po obiedzie, więc tu już też stosujemy sztućce, które kupujemy w sklepie, takie jednorazowe, no bo, bo się nie da.
W budynku nie ma też centralnego ogrzewania, drzwi na klatkę schodową i poręczy. Z zewnątrz kamienica wygląda jak pustostan, na korytarzu często śpią bezdomni.
Idzie córka z dziećmi do, do szkoły, to awantury robią.
Noc jest straszna, my się tak boimy. Ja zastawiam te drzwi, zastawiamy na dole drugimi drzwiami.
Kobiety mieszkają tu od dwudziestu czterech lat. Od czasu, gdy budynek zaczął zmieniać właścicieli, jest coraz gorzej.
Skreślają po kolei mieszkania, które będą puste.
Ci, którzy mieli dokąd, dawno się wyprowadzili. Ostatni lokatorzy bezskutecznie próbują skontaktować się z nowym właścicielem.
Właściciel robi tak, żeby nas stąd wykurzyć.
Nam również nie udało się z nim skontaktować. W marcu zeszłego roku zapadła decyzja o eksmisji. Ewelina Geisler stara się o mieszkanie w Urzędzie Miasta.
Jak tam przychodzę, to te panie już nie chcą mnie widzieć. Naprawdę, ja, ja to już widzę, jak tam wchodzę, to to jest, jestem już taka A jestem zdesperowana i będę, bo nie pozwolę, żeby, żeby jak przyjdzie mróz, żeby moje dzieci tutaj zamarzły. Naprawdę nie pozwolę.
Nowy właściciel budynku zgodnie z przepisami powinien złożyć wniosek o mieszkanie dla lokatorki, jednak tego nie zrobił. Wystąpił jedynie o odszkodowanie za bezprawne korzystanie z lokalu.
W takich wnioskach należy potwierdzić swoją sytuację mieszkaniową i finansową i to musi z kolei zostać znowu też potwierdzone przez właściciela takiego lokalu i niestety tych potwierdzeń nie było, więc tutaj prawnie mieliśmy związane ręce.
Na wniosek magistratu w kamienicy zostanie przeprowadzona kontrola powiatowego inspektora nadzoru budowlanego. Ewelina Geisler ma nadzieję, że te działania przybliżą ją do upragnionego celu – mieszkania dla siebie i dzieci.
Może to być na dwunastym piętrze, nie wiem, nie jest wszystko jedno. To może być na piecu, ja będę nosiła ten węgiel z uśmiechem, bo będę cieszyła się, że ja napalę dzieciom w piecu.
Te marzenia nie są wygórowane.
Moje marzenie to jest mieszkać w nowym domku. Takim jak ten chłopczyk.
Marta Janota, Aktualności.
To początek końca wielkiej operacji wymiany banknotów. Trwa już prawie dwa lata. Dziś premierę miał banknot dwustuzłotowy. Prawie jak stary, jednak zupełnie nowy, naszpikowany wszelkiego rodzaju zabezpieczeniami. Prawie niemożliwy do podrobienia, choć statystyki mówią jasno, fałszerze polską walutą nie są zainteresowani. Wojciech Janocha.
Od dawna było już jasne, że czas na zmiany.
Jest bardzo cieniutki.
Zygmunt Stary jeszcze trochę się postarzał. Grafika i zabezpieczenia mają już dwadzieścia lat. Teraz banknot przeszedł lifting, choć to mało powiedziane.
My sobie nie uświadamiamy, jak ważny jest dotyk.
Przybyło wiele wypukłych elementów. Wizualnie też różni się znacznie.
Chociażby mikrodruk.
Nowy banknot to nowy ozdobnik i nitka, a właściwie już pasek zabezpieczający. Tarcza zmienia kolor, gdy zmienia się kąt patrzenia. Tu pojawiły się ukośne linie, zniknął za to hologram, inne czcionki, mikrodruki i trójkąt oznaczający nominał. Zmiany widoczne także w ultrafiolecie.
Z pełną świadomością mogę powiedzieć, że nasze banknoty, porównując z innymi walutami, mamy bardzo dobrze zabezpieczone. Fałszerze mają duży problem, jeśli chcą odtworzyć dany nominał.
Szacuje się, że na milion polskich banknotów fałszywych jest siedem i to raczej sfałszowanych nieudolnie. W ubiegłym roku śląscy policjanci zatrzymali tylko kilka osób.
Najczęściej to są też banknoty o niskich nominałach, które trafiają później do kiosków, do, na targowiska czy w miejsca, gdzie można szybko je rozmienić, upłynnić przy małych zakupach.
Wielkie za to ryzyko. Za fałszowanie pieniędzy grozi do dwudziestu pięciu lat więzienia, za wprowadzanie do obiegu do dziesięciu. W razie wątpliwości, czy to fałszywka, lepiej sprawdzić na policji lub w banku.
Wymiana banknotów trwa od kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Dwusetka to ostatni zmodernizowany nominał, ale to nie tylko drukowanie pieniędzy. Bankomaty, wpłatomaty, parkomaty, kasy samoobsługowe. Wszędzie trzeba zmienić system po to, by rozpoznały nowe pieniądze.
Wszystkie urządzenia są kalibrowane na dużo wcześniej, przed datą emisji. No, jeżeli będzie gdzieś problem, może wynikać na przykład z tego, że ten albo urządzenie zostało źle skalibrowane, albo coś jest nie tak z banknotem.
Z wymianą nie ma pośpiechu. Stare banknoty będą obowiązywały bezterminowo. Niebawem zwiększy się też pieniężny poczet królów. Za kilkanaście miesięcy dołączy Jan trzeci Sobieski z najwyższym nominałem pięćset złotych. Wojciech Janocha, Aktualności.
Dyskusja o plusach i minusach dużych i małych nominałów wróci na naszej antenie w programie Gość Aktualności. Dziś zaproszenie do studia przyjął Bartosz Łuczywo z oddziału okręgowego N B P w Katowicach. Polecam i zapraszam. A teraz kolejne informacje dnia, obiecujące dla narciarzy. Po ostatnich intensywnych opadach śniegu dziś wreszcie udało się przygotować trasę i uruchomić najwyżej położone w Beskidach wyciągi orczykowe na Pilsku. Narciarze mogą bezpiecznie szusować ze szczytów Pilska i Kopca przez Halę Miziową do Hali Szczawiny, skąd do Korbielowa można zjechać kolejką linową.
Ten śnieg, który przez ostatnie dwie doby spadł, znacznie poprawił warunki narciarskie w górnych partiach Pilska. Zostały uruchomione cztery wyciągi dodatkowo orczykowe, kolej Polana Strugi Hala Szczawiny i cztery trasy zjazdowe. Pokrywa śniegu jest od dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Uważamy warunki, że są dobre.
Ośrodek narciarski Pilsko w Korbielowie narciarze cenią za długie i urozmaicone trasy zjazdowe o różnym stopniu trudności. Najdłuższa trasa liczy cztery i pół kilometra. Dzięki opadom naturalnego śniegu jest obecnie dostępna od górnej stacji najwyżej położonego wyciągu do Hali Szczawiny. Jednak największy ruch panuje w dolnej części masywu, gdzie są najlepsze warunki dzięki sztucznemu naśnieżaniu i wygodna kolej krzesełkowa. A na koniec wielka miłość do kina, która rodzi pełną pasji amatorską kinematografię. Grupa młodzieży z regionu ruszyła w przygodę z filmową produkcją. Poprzeczkę stawiają wysoko, bo zaczynają od własnego filmu historycznego. Sami napisali scenariusz, zorganizowali castingi aktorów, przygotowali plany zdjęciowe i kostiumy. W aktualnościach sprawdzamy, jak młoda krew bez wielkich funduszy radzi sobie na własnym planie filmowym.
Scena pięćdziesiąta trzecia, ujęcie pierwsze, dubel piąty.
Młoda krew, niewielkie fundusze, za to ogromny zapał i pasja. Patryk i Adrian, uczniowie pierwszej klasy liceum, w wolnych chwilach filmowcy.
Nagrywaniem filmów interesowaliśmy się już no, praktycznie od gimnazjum. Mieliśmy taką małą działalność, ale to były z początku takie filmy bardziej na akademię czy na zebrania z rodzicami.
No i chcieliśmy spróbować swoich sił w czymś takim poważniejszym. To jest nasza taka pasja, takie nasze hobby. Właśnie marzymy o tym, żeby pójść na studia filmowe, ale póki co to są takie amatorskie filmy.
Zupełnie nieamatorskie jest ich podejście do pracy. Jak w każdej profesjonalnej produkcji filmowej, najważniejszy jest pomysł i scenariusz.
Potem stworzyliśmy pierwszy casting, potem drugi uzupełniający. Później robiliśmy pierwsze zdjęcia próbne, ćwiczyliśmy z aktorami najpierw w szkole, dobrą dykcję i tak dalej, i tak dalej. Potem już próbowaliśmy na planie zacząć jakieś pierwsze takie już poważniejsze ujęcia. No na początku było ciężko, wiadomo. Nie, nie mamy też nie wiadomo jak profesjonalnego sprzętu.
Oprócz ekipy produkcyjnej do filmu zaangażowali ośmiu głównych aktorów i około sześćdziesięciu epizodystów.
Jestem kostiumografem, to y, podaję stroje i mówię, w co mają się ubrać.
Ja gram matkę głównego bohatera, a oprócz tego piszę muzykę do filmu, no i tekst.
Chciałem ci tylko powiedzieć, że zapisałem się do oddziałów partyzanckich. Idę na wojnę. Jutro wymarsz.
Kaziu, coś ty najlepszego zrobił?
Musiałem.
Tematem przewodnim filmu dwudziesta trzecia Dywizja jest życie młodych ludzi w konfrontacji z brutalną wojenną rzeczywistością podczas krwawej pacyfikacji przysiłka Błojec.
Przede wszystkim to jest film oparty na faktach, jest filmem historycznym, dlatego wiadomo, tematyka jest poważna, ale mimo wszystko atmosfera jest bardzo fajna, więc bardziej się tym bawimy tak na dobrą sprawę niż pracujemy.
Choć zdjęcia do filmu zaczęli w styczniu, premiera planowana jest już na czerwiec, na razie w wąskim gronie. Mimo to młodzi filmowcy wierzą, że hollywoodzka przyszłość stoi dla nich otworem.
Młodym filmowcom życzymy oczywiście powodzenia, podobnie jak młodym sportowcom, ale o tym, komu dziś w sportowych aktualnościach będziemy kibicować, to już Danuta Drabik, witam cię.
Witam serdecznie. Między innymi oczywiście trzymamy kciuki za naszych piłkarzy. Piłkarze Ekstraklasy rozpoczęli właśnie rywalizację o ligowe punkty. Ruch Chorzów właśnie podejmuje Zagłębie Lubin i o tym będzie w korespondencji naszego reportera Roberta Walczaka. Ale poza tym będziemy przekonywać między innymi o tym, że opady śniegu wcale nie oznaczają końca dla takich dyscyplin jak na przykład siatkówka, bo siatkówkę można grać nie tylko na plaży, ale również na śniegu. Poza tym gorące wieści również z hokejowych aren z Budapesztu, gdzie nasza reprezentacja Polski rywalizowała dziś z Litwą. Wczoraj pokonała gładko Estonię, jak było dzisiaj. O tym oczywiście w sporcie już o godzinie dziewiętnastej. Zapraszam.
W siatkówkę można grać na śniegu i bez śniegu, na nartach już tak nie da się wesoło pojeździć bez śniegu, ale to już pytanie do Marka Omelana. Będzie śnieg, nie będzie śniegu? Już zapowiadaliśmy wiosnę, teraz znowu powrót zimy.
Na nartach da się pojeździć bez śniegu, na przykład w Bytomiu, w Dolinie. Tam latem też można pojeździć na nartach. Ale fajnie, że wróciła zima, zwłaszcza że rozpoczęły się przecież ferie i w sam raz na te śląskie ferie, które już prawie za pasem, to ten śnieg się przyda i warunki narciarskie się poprawiają. A mam wrażenie, że no coś od tej zimy powinniśmy jednak wymagać i ta zima powinna coś nam przynieść. I dobrze, że ten śnieg troszeczkę popada. Jak rozmawiam z ludźmi, to bardzo się cieszą, że w mieście nie ma śniegu, że jest on tam, gdzie być powinien, właśnie w górach. Trochę zimy.
I będzie, będzie przez najbliższe tygodnie, chociaż dni.
No na pewno nie tygodnie, ale no przez kilka dni te opady śniegu, po południu śniegu z deszczem, tutaj u nas deszczu, no i taką mamy zimę w tym roku, w tym sezonie.
Więcej o sporcie i pogodzie po dziewiętnastej. Wcześniej będziemy rozmawiać o pieniądzach. Gościem aktualności będzie Bartosz Łuczywo z oddziału okręgowego N B P w Katowicach. Teraz to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia po krótkiej przerwie.